Już siemano, widzowie, z tej strony Barry i dzisiaj, uwaga, uwaga, specjal na 40 subów. I uwaga, uwaga, dzisiaj jest gość specjalny, mój kolega! Uhu, przywitaj się na czacie, przywitaj się na czacie. Mikrofon mu ukradł Smurf. Smurf mu ukradł mikrofon, dlatego nie piszę. No. Koty! Catman. Baby Lily, Lily, no. No to lecimy do kopalni. Tylko sobie już zrobię kamienne kilofy, żeby nie marnować mojego diaksowego. A i w ogóle zrobiliśmy portal już, jak tego właśnie, znaczy no was nie było. On chce się pokazać, on chce się pokazać, nie zwracajcie na niego uwagi, on będzie przede mną cały czas chodził. Czekaj, za dużo kilofów, żebym narobił. Nie, czekaj, widzę, biorę. Q, Q, B. No. No. Kurde. Już tak mówię. No dobra, mamy 7 kilofów, no więcej i lecimy, widzowie. Dzisiaj jest specjalne 40 subów, kopiemy diaksy. OFC. O, tutaj mamy Portalix. Wchodzimy do mojego tuneliksu. Ej, w ogóle przed odcinkiem sobie kopałem, ale to było wczoraj chyba, albo przedwczoraj. <laughs> Nie wiem. Lecimy. I ten specjal był taki spontaniczny, tak szczerze, bo ja te 40 subów dobiłem kiedy? Nie pamiętam nawet. Nie wiem. Tak wieczorem, no wczoraj wieczorem dobiłem te 40 subów, a więc... No dzisiaj miał być normalny odcinek, że kupię jeszcze opcję na enchant. A jest specjal. Dobra, to może coś będę komentował. Dziękuję za 40 subów. Ta przygoda jest piękna. Uda nam się w tym roku dobić 50, mam nadzieję. Ten rok ma jeszcze 3 miesiące albo 4. I dobijemy tak jeszcze 80 subów. Albo 40. <laughs> Uda nam się. Napisz na czacie, czy nam się uda. Aha. Nie wiem. Uda się. On mnie słyszy, go nie, ja go też nie. Albo chwilę, chwilę, widzowie, ja się mogę przełożyć na słuchawki. Ale nie, dobra, bo wy tam nie będziecie wiedzieć. Nie, okej.
Bum, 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 bum. Ja mam w ogóle jakiś jak chyba? Nie mam. Zawsze z tobą chciałbym mieć lato. Miałem coś tak. Coś tak długo to się kopie. Syćko. O, no. W końcu jakiś dirt. Lecimy. Widzowie, lecimy. Lecimy. O nie, ja, bo nie chcę mi się. O nie! Ale fart! Ej, wiesz co? Ej, tego, anonim, no name, no name. Ja sobie przechodzę bokiem, bo nie chcę mi się kopać redstone'u, a tutaj obok diaksy. Miałem takiego farta. Wiedzie jeszcze na Sigma kolega, no name. Boże, prawie zniszczyłem jednego diaksa kamiennym kilofem. No, Alfonsik. Alfinosik, dokładnie, Alfinosik. Tak, będę cię wkurzał, cię nazywał Alfinosik. Dlaczego pytasz? Tak, Alfinosik, tak, dlaczego pytasz? Dobra, widzę, zostawcie lajka, bo on jest smutny. Jak zostawicie lajka, to napiszę uśmiechniętą buźkę. O, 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 zostawili lajka, zostawili lajka. Nawet dwa lajki, wow! Dwa lajki zostawili! No, widzowie, widzicie. O nie, daj teraz dislike'a, no nie no. Ciekawe, ile diaksów jest obok mnie w tej chwili. Jak chcecie więcej odcinków z Alfinosikiem, nie no, Alfonsikiem, to tego. To jak... O, emeraldy, co jest? Jeden emerald, co jest? XD. To mogę. Dobrze. Napisz XD, żeby nie było mi smutno. O Boże, to no.
O Boziu, o Boziu, o Boziu, o Boziu. Chwilę widzę, ja muszę zrobić cięcie chwilowe. Chwilowe cięcie, widzimy się dla was sekundę, dla mnie chwilę. Dobra, widzowie, jesteśmy po chwilowej przerwie na reklamy. Nie no, jeszcze reklamy raczej nie mam. Reklam jeszcze nie mam. Dlatego mnie musicie oglądać, bo ja reklam nie mam. Ja jeszcze nie zarabiam. Sadkę. O, silnie. A, teraz tego. Teraz Alfinosik, Alfonsik, pseudonim No Name. On nie pisze na czacie, bo jestem z nim na słuchawkach. A więc no. Po prostu jak będzie mówił jakieś ważne... <laughs> Ej, no. Po prostu jakieś ważne rzeczy tam będzie pisał. Tam do was będzie pisał. O. A ten odcinek podzielimy na części. I pierwsza część będzie dzisiaj. Druga część będzie jutro. Cześć. Coś z tobą chciałbym być przez całe lato. Czemu nic nie mówisz? Dobra, a nie było go. To co jest? Ale ja już dużo przekopałem. Nie wiem, patera. Teraz tutaj będą diaksy. Ba. Sto, sto, sto. I teraz sobie skręcę. Sto, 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 sto. I teraz tu skręcę. I teraz tu skręcę. I teraz tu skręcę. Boże, Boże, Boże. Ciekawe, ile już diaksów ominąłem. Teraz tu skręcę, teraz tu skręcę. Sto, sto, sto. Okane, asige. Ore wa sta. Asegi, asego. Ore wa sta. Sto, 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 sto. Sta, sta, sta. A może chcecie piosenkę, widzowie? Tak, promo twojego TikToka. Mhm. To się zabluruje. Pan Mustanga. Tak, pan Mustanga, to się zabluruje w montażu. O, lawa. Lawa, lawa, lawa. Zdrowo. Tak, się zabluruje. Co ty sobie myślisz, że mi za to nie płacą, za tą reklamę. Mi za tą reklamę nie płacą. Co ty sobie myślisz?
Znaczy ja nie umiem blurować, ja z dobrą godzinkę sobie posiedzę. O dobra, to będzie już łatwiej zablurować, dzięki. Dzięki, że mi pomagasz na montaż. Dzięki, bo ja to bardzo montować nie umiem, a więc no, dzięki za pomoc. Dobra, to jest mój montażysta tak naprawdę. Trzymam go w piwnicy. Ten kolega to jest mój montażysta. Trzymam go w piwnicy. Ej, kolejne emeraldy, co jest? Nie, czekaj, co? Kolejny? Nie, to mi się Ej, co jest? Dwa obok siebie! Trzy obok siebie! Dla żuli. Ej, Silverfish mi się zrespił! Silverfish mi się zrespił! Silverfish! O. Ej, kolejne emeraldy, co jest? Nie. A myślałem, że już kolejny. Czekaj, nie mam. Stop, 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 stop. OTG, ATG. Oreo, Westa. Sta. Oreo, Westa. ATG. Oreo, Westa. Stop, stop. Ej, kolejne emsy! Kolejne emsy, co jest? 7. No, no. Nie no, pa, mam tutaj 7. Czekaj, ile już to trwa? O, 11 minut, widzowie! Ja ten odcinek rozdzielę na dwie części. A więc widzimy się w następnym odcinku. No to co? Bye bye!